Witam, pozdrawiam serdecznie. Sherlock Holmes z lasu i dr Watson. Normalnie Alone in the Forest. Pykamy sobie fajeczkę drewnianą, ja tak lubię w lesie. Popykaj sobie fajką drewnianą. Когда my byli na wojnie, когда my byli na wojnie, tam każdy duma swojej lubina i dyrażynę. Taka piosenka, Когда my byli na wojnie, to rosyjska piosenka o żołnierzu, który tęskni za żoną. Kuzyn się śmieje, że ja dumam w lesie z fajką drewnianą, on przyjedzie mi złoto ukraść. A gdzie ja mam złoto? Co to? Sztabki złota trzymam w domu? Także to jest fajka z gruszy. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Darz bór. Pozdrawiam.